Na wstępie chciałam powiedzieć, że uwielbiam Klaudię Halejcio. Bardzo śmieszy mnie jej poczucie humoru, a jej filmiki są sztosowe. Z wyjątkiem tych, gdzie pokazuje, jak e, zabawne jest picie alkoholu. Pani Klaudio, picie alkoholu nie jest w ogóle zabawne, a w Polsce wszelakie śmieszne filmiki, w których jest zawarte zabawowe pokazanie picia alkoholu, mają wymiar bardzo szkodliwy społecznie. Bardzo Panią proszę o zaprzestanie nagrywania tych rolek. Oczywiście jest Pani dorosłą osobą, samodzielnie myślącą, która może samo decydować, ale jako specjalistka psychiatrii proszę Panią, żeby Pani wzięła to pod uwagę i nie nagrywała tych filmików. Takie zachowanie romantyzuje picie alkoholu. Takie zachowanie pokazuje, że lepiej w święta, jak jest dużo napięcia, sięgnąć po alkohol. Alkohol to narkotyk, alkohol szkodzi zdrowiu, nie ma zdrowej dawki alkoholu. Alkohol jest trucizną. Niestety, zabawne przedstawianie, takie rozrywkowe tego, powoduje, że część osób będzie czuło sobie, w sobie, że może się napić, że to nie jest nic złego. A musimy mówić i musimy mówić jasno i wyraźnie, nie ma zdrowej dawki alkoholu. I alkohol to żadna przyjemność, żaden fan i żadna rozrywka. I w żaden sposób nie powinniśmy jej tak przedstawiać, go tak przedstawiać. Proszę.